Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek trzynastego grudnia. <clears throat> Witajcie kochani, e, witajcie na dobrych wiadomościach, czyli cotygodniowej zapowiedzi kolejnych dni. Dzisiaj, e, dzisiaj skupimy się na tym, e, na co, na co mamy zwracać uwagę, na co spojrzeć, e, a może nawet czasem co zostawić. No, przy tym końcu roku i e, aż dziwię się, że ten rok tak szybko, szybko zleciał, bo zobaczcie, jeszcze niedawno był styczeń, a już jest koniec roku. Ale to nic, bo otwieramy się na nowe i dzieje się coraz więcej, coraz lepiej. Mam nadzieję, że u Was również i że też poprzedni tydzień upłynął u Was pod wpływem i pod znakiem siły. Siły, która nam jest potrzebna po to, żebyśmy sobie poradzili z każdymi sprawami do załatwienia, ze wszystkim, co nas spotyka po drodze, po to, żebyśmy wzrastali. A w tym tygodniu zobaczymy, na co zwrócić uwagę. Jeśli jesteście już gotowi, <clears throat> zobaczymy, zobaczymy, co tam dzisiaj, co tam dzisiaj u nas i na co przez ten cały tydzień mamy zwracać uwagę. Czekajcie sekundkę, użyjemy na początku naszych kart wsparcia i karta na cały tydzień to karta prowadzenia. Prowadzenia po całym tygodniu siły, tego, że my też te siły zbieraliśmy po to, żeby wstać, posprzątać albo żeby się przygotować i do świąt, ale też nie tylko. Sprawiły, że ten kolejny tydzień właśnie będzie właśnie pod tym, pod tym znakiem prowadzenia. Nie schodź z tej drogi. Czyli wszystko to, wszystko to, co czujesz, wszystko to, kim i czym jesteś, jest godne zaufania. Tego, że wreszcie to wszystko wypracowałeś, wypracowałaś. I trzeba się za to nagradzać i chwalić, bo ta droga, którą każdy z nas przebył przez ten cały rok, jest fenomenalna. Fenomenalna, bo jesteście w tym miejscu, w którym jesteście teraz, w grudniu, a nie w tym miejscu, w którym byliście rok wcześniej. I to jest, to jest ważne, bo nie będziemy gotowi na kolejny rok, gdy nie, nie docenimy albo gdy nie zauważymy siebie w tej całej drodze. Więc piękna karta, nie schodź z tej drogi. Ale oczywiście dopowiemy tą kartę. Zobaczymy, co prócz tego prowadzenia, na co jeszcze oprócz tego prowadzenia mamy zwracać uwagę. Dobrze, zaraz sobie zobaczymy.
No widzicie, piękna karta dzisiaj, przy poniedziałku, <clears throat> na cały tydzień, przy marzeniach świątecznych, przy listach do świętego Mikołaja. Karta marzenie. Karta marzenie, czyli to, że mamy, po pierwsze, mamy marzyć, bo to marzenia dają taki napęd naszej energii, czyli my nagle znajdujemy, może inaczej, marzenia to jest taka energia do działania, energia do motywacji, więc jeśli my już mamy marzenie i czujemy, że możemy je spełnić, to dostajemy właśnie energię od tego, żeby to się właśnie zadziało. Więc to jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest też takie przygotowanie do kolejnego roku, czyli tego, że mamy sobie zaplanować, co mniej więcej chcielibyśmy osiągnąć, albo na co chcielibyśmy poświęcić więcej uwagi w życiu. Czy na radość, czy na lekkość, czy na rozwiązanie jakichś spraw. Te marzenia też Wam w tym pomogą. A ostatnie to jest ta radość. Radość z tego, że się spełniają małe kroczki, że robicie małe kroczki do przodu po to, żeby być radosnymi i żeby, żeby ten spokój w nas budził tylko i wyłącznie te pozytywne uczucia i żebyśmy nie tylko czekali na ten spokój, który może być zmącony, bo my bardzo często tylko jesteśmy spokojni i czekamy tylko, aż coś się stanie. Ale zazwyczaj to się czekamy, aż coś się stanie złego. A my mamy czekać na to najlepsze, bo jesteśmy najlepsi. I zgodnie z tymi marzeniami i z tym prowadzeniem i z tą siłą, która była w zeszłym tygodniu, jesteśmy gotowi, gotowi do zmiany. Zmiany i radości. Bo tak jak wczoraj jedna moja cudaczka z grupy powiedziała, a co gdy ja czuję, że już jest mi dobrze, ja czuję, że, że ja nie chcę nic sprzątać, bo ja już posprzątałam przez ten cały rok i, i już nie chcę robić tego miejsca na nowo, bo ja czuję, że wszystko jest gotowe. I bardzo dobrze, jeśli czujecie, że, że, że to jest już gotowe, że ty jesteś radosna, radosny, to zrobiłeś wszystko, co mogłeś i mogłaś, po to, żeby było tobie lepiej, bo to tobie ma lepiej być, a nie mi, tylko tobie. Więc zwracaj uwagę i, i zrób sobie, popatrz na siebie mniej więcej i zobacz, jak ty się z tym wszystkim czujesz, bo może już wszystko masz gotowe na ten kolejny rok. Ale zakończymy kartą koloru, zobaczymy, jaki kolor przez ten cały tydzień nas wspiera, a jest to kolor O, taki jak wczoraj na naszej grupie. To jest kolor fiołkowy. Kolor fiołkowy. <clears throat> Jeśli ktoś, jeśli ktoś ma ten kolor przy sobie, to niech go wspiera. Możecie sobie też go wyobrażać, że was otacza, że jest przy was, bo ten kolor sprawia, że widzicie więcej, czujecie więcej e, i macie jasność umysłu. Macie jasność umysłu. Nawet tutaj jest napisane, że mamy tą jasność wiadomości i wypowiedzi, i nie tylko, całą ogół sytuacji. Piękna karta, spójrzcie. Więc kochani, życzę Wam cudownego tygodnia. Ten tydzień będzie wyglądał troszkę inaczej, bo w środę wylatuję do Krakowa na swoje warsztaty samopoznania intuicji, które odbędą się w weekend. I trochę będzie się działo, więc wybaczcie, w tym tygodniu będę mniej obecny na YouTubie, ale nadrobimy sobie to w przyszłym tygodniu. Będziemy mieli jeszcze ciekawsze tematy i będzie się bardzo dużo działo. Jeśli uda mi się w tym tygodniu wpaść do Was, zrobię to z przyjemnością. Jeśli ktoś będzie w Krakowie albo jest w Krakowie, ja będę tam od środy, więc jeśli będziecie chcieli, napiszcie do mnie, to gdzieś tam się spotkamy. Życzę Wam cudownego tygodnia, pełnego prowadzenia, marzenia. Niech w tym tygodniu spełnią się Wasze marzenia również, bo to ta karta nie tylko oznacza, że my mamy marzyć, ale niech wreszcie to się zadzieje. Wreszcie, tak jak i gdzieś tam moje marzenie moich warsztatów jest i się spełni w tym tygodniu, e, tak Wy też spełniajcie swoje marzenia, i te malutkie, i te bardzo duże, bo jesteście tego warci. E, jesteście tego warci dla siebie. Kochani, jeszcze raz cudownego tygodnia e, i do zobaczenia wkrótce.